Siema.
Siema.
Ale masz fajne ledy.
Nie, to nie ledy.
Powiedz mi, dzisiaj byłaś w szkole, czy nie?
Nie.
Nie? Wolne?
Nie.
To gdzie byłaś?
Na praktykach.
W praktykach?
No.
Jaki zawód?
Hotelarstwo.
Hotelarstwo?
No.
I co ty na takich praktykach się tam robi w hotelarstwie?
Nie, coś opierdalam.
Sigma.
No. No fajnie.
Dzwonił ci kiedyś chłopak, czy nigdy?
No.
To patrz to, to jest kontekst.
Nie chcę żadnych ran, ona pokazała, co to pojebany świat. Nie chcę widzieć żadnych łez, nie chcę żadnych ran. Ona pokazała, co to pojebany świat.
On pokazał ci, co to pojebany świat. Pasuje?
No.
Ma. Ja się nie pokazuję, bo jestem brzydki.
No to super.
Ile masz lat w ogóle?
szesnaście.
O, spoko, ja też. Ale umiem takie rzeczy.
Mówię do niej, to się zarumienia. Dobra bajera to moja Jestem gdzie chcę, ale będę. Jeszcze nie znasz tych numerów, ale będę.
Super.
Fajne?
No, super.
Jeszcze, jeszcze mam lepsze. <laughs>
W świetle Jupitera.
Ej, gdzie byś poszła z chłopakiem na randkę? Do Maka czy do kina? Na pierwszą.
Do kina.
Na pierwszą randkę do kina! Jednak dziewczyny nie są, nie są lśniące. Czy nie będziesz mogła z nim tam gadać, kobieto?
No właśnie, i to dobrze.
No jak, no chyba idziesz na randkę, żeby się poznać.
No.
No, no i do kina pójdziesz, nie będziesz gadała. I Jezu, te pokolenie dzisiejsze.
Co?
Ja myślałem, że pojedziesz do tego, na Maka. A na spacer czy, czy kino pierwsza randka?
No to spacer się lepszy.
No to ja dobrze powiedziałem. Będzie do kina na pierwszą randkę. I w szkole byłaś dzisiaj, jak ci dzień minął?
A byłam w szkole, ale miałam dopiero chyba
Ja szkołę skończyłem dawno, wiesz?
Ale nie mi.
Dobra, lecę. U, hejka!
Uuu, hejka!
Hejka!
Trzy na raz.
Tak.
A jak?
Wiecie tego dripa?
No.
Jane.
Jak na full nie leci rap, kurwa zostaję na chacie. Mi każą kończyć grać, to im wymachuję fakiel. I mam dla was parę rad, bo widzę, że zamulacie.
Sigma Toilet.
Mocne, mocne.
Siema. Uuu, jaki makijaż, jakie okulary. Klasa. I co ty jesz, bo dobrze wyglądasz?
Takie rzeczy. Prawie nic.
No co?
No, no.
Na full nie leci rap, kurwa zostaje na chacie. Mi każą kończyć grać, to im wymachuję fakiem. I mam dla was parę rad, bo widzę, że zamulacie.
<laughs> Dobrze, Sigiemka. Opowiadaj, jak tam dzisiaj w szkole dzień minął?
Super.
Tak?
Ja się uczę z polskiego.
Powiem ci, dzisiaj ja byłem w szkole, piątkę dostałem dzisiaj z matematyki.
Wow. Za co?
A ty ile? Z matmy?
Nie dostałam sobie gdzieś za właśnie.
Nie? Nie mam oceny?
No żadnej.
Ja codziennie mam oceny, mi tak cisną, kurde, w tym liceum.
Też to z liceum.
Tak? I co, ciężko jest tam? U mnie to jest poziom masakryczny.
U nas też.
Tak? Co ci najwięcej sprawia problemu?
Matematyka.
Standardowo. Ja ci mogę dać korki na O M E z matmy.
No. Tak?
A z czym masz największy problem?
Nie wiem.
Mhm.
Też powiem z czym.
Czy to ile ty masz w ogóle lat?
szesnaście.
Mhm. Czyli jesteś druga liceum.
Pierwsze. Działanie na zbiorach.
Ja to paluszku mam, paluszku.
Tak? Masz na paluszku?
W świetle Jupitera.
Super.
Tak.
Dziękuję.
O, dziękuję też również, dziękuję.
No, siema.
Ty masz streama?
Nie.
Ja mam. E, wolisz Maka czy K F C?
K F C.
Mm, dobra odpowiedź.
Mówię do niej, to się zarumienia. Dobra bajera to moja Jestem gdzie chcę, ale będę. Jeszcze nie znasz tych numerów, ale będę.
Uuu, skipna, nie spodobał się Iris, nie spodobał widzowie, pozdro sześćset. Widzicie tego dripa?
No,
Mówię do niej, to się zarumienia. Dobra bajera to moja Jestem gdzie chcę, ale będę. Jeszcze nie znasz tych numerów, ale będę.
Co jest? Z TikToka?
No.
Sigma.
TikTok Pokeru, no, witam.
Z TikToka.
Najebani to do domu.
Siema.
Siema, czemu ym, tak, nie wiem, dobra, nieważne.
A nie taką kamerę ustawioną, co tam u was?
A, wszystko to.
Już wyszło z mody, a ja jestem zaniżony w tyle.
Na full nie leci rap, kurwa zostaje na chacie. Mi każą kończyć grać, to im wymachuję fakiem. I mam dla was parę rad, bo widzę, że zamulacie.
What the sigma?
Czyli co, idziemy na randkę?
Tak. Koleżanka chętna.
Makarov. Where is he?
Siema.
Siema. To było dobre, okej.
Dzięki. Siema, mordo.
Siema.
Co tam, koleżko?
Siema.
Nauczyć cię podrywać?
Siema.
Mówię do niej, to się zarumienia. Dobra bajera to moja Jestem, gdzie chcę, ale będę. Jeszcze nie znasz tych numerów, ale będę.
Ale będziesz. Siema. Co tam słychać?
Hej.
Dobrze.
W świetle Jupitera.
Ej, fajną mam czapkę? <laughs> Ja pierdolę. O trzy na raz? Tego jeszcze nie miałem. Ja się nie pokazuję, bo ja brzydki jestem.
A, no pewnie da, no nie, czemu?
Nastały czasy, gdzie tak trzeba podrywać dziewczyny. A!
Mówię do niej, to się zarumienia. Dobra bajera to moja Jestem, gdzie chcę, ale będę. Jeszcze nie znasz tych numerów, ale będę.
Koleżanka by miała zaraz tego kloca spuścić. Siema, mordo.
Się.
Tak się podrywa w tych czasach, kolego.
Co?
Mówię do niej, to się zarumienia. Dobra bajera to moja Jestem, gdzie chcę, ale będę. Jeszcze nie znasz tych numerów, ale będę.
Stary, pozdro.
Jak ty to robisz?
Mordo, ciężko!
Jak ty to zrobił?